Jak być bardziej zdyscyplinowany? Najważniejsza jest praca nad mięśniem dyscypliny. No, dlatego podam Ci eksperyment, który sam możesz wykonać. Po prostu pójdź do łazienki lub kuchni i odpal w kranie zimną wodę. Włóż tam ręce i trzymaj. Trzymaj w tej zimnej wodzie jak najdłużej. Już po kilku chwilach pojawia się myśl, że to boli, to nie jest przyjemne, chcę to wyciągnąć, w ogóle czy nie odmrozi mi zaraz palców. Uspokajam, nie, nic ci się nie stanie, nie odmrozi ci palców. Ale prawdą jest, że to też jest trening dyscypliny, bo robisz coś ciężkiego, a twój mózg mówi mi, chcę stąd wyjść, nie chcę tego robić. I tutaj jest ważna uwaga, dlaczego czegoś nie chcesz robić, jaki jest tego powód? Bo jeśli prawdą jest, że nie chcesz czegoś zrobić, bo ci się nie chce, no to dosyć słaby powód. Pytanie, czemu ci się nie chce? Wtedy zadaj sobie właśnie to pytanie. Czy nie chce mi się, bo myślę o tym, ile jest do zrobienia, czy dlatego, że wynik nie jest dla mnie atrakcyjny? Jeśli dlatego, że wynik jest dla ciebie nieatrakcyjny, no to oczywiście możesz przestać robić daną czynność, no ale chcesz być zdyscyplinowany, więc jeśli prawdą jest, że nie chcesz czegoś robić, bo jest tyle do zrobienia, no to to jest właśnie twój trening dyscypliny. Jeśli chcesz być bardziej zdyscyplinowany, nie ma od tego ucieczki. Musisz polubić robić rzeczy, których aktualnie nie chcesz wykonywać. Plus jest takie, że to przekłada się na całe twoje życie, na całego ciebie. Czyli jeśli jesteś zdyscyplinowany w treningu, to też łatwiej będzie ci to przenieść na dyscyplinę w sprzątaniu domu. Dlatego podrzucam ci przykładową listę czynności, która może pomóc ci w treningu dyscypliny. Pierwsze, spanie na twardej powierzchni. Wygodniej śpi się na miękkiej, ale jak pójdziesz spać na ziemi, na dywanie albo na jakimś kocu, od razu poczujesz różnicę po 2, 3, może 4 dniach. Drugie to zimny prysznic. Wiadomo, że rano fajnie się ogrzać, ale biorąc zimny prysznic dajesz sygnał do mózgu, że okej, działamy. Trzecie, bieganie, czy tak samo trening siłowy. Chodzi o to samo, czyli chodzi o wysiłek fizyczny, który nie jest tak do końca przyjemny. Oczywiście przyjemne są efekty i to, co on nam daje, ale samo robienie tego nie do końca jest przyjemne. Jedzenie w ciszy, czyli bez telefonu, bez telewizora, bez laptopa, po prostu <laughs> o dziwo jesz. Jest to dosyć nudne dla naszego mózgu, dlatego nie jest to dla niego przyjemne i woli od tego się oderwać. Trenując to pierwsze, będziesz jeść szybciej i smaczniej, w końcu posmakujesz, co tak naprawdę jesz, a po drugie oszczędzisz czas na to, że nie będziesz słuchać muzyki, nie będziesz się rozpraszać. Medytacja. O dziwo jest to trudniejsze niż się może wydawać, żeby tak usiąść i w ciszy liczyć swoje oddechy, swój wdech i wydech, wdech i wydech i tak przez kilka, kilkanaście, jak jesteś bardziej doświadczony, kilkadziesiąt minut. Swoją drogą ona buduje nie tylko dyscyplinę, ale też skupienie się na jednej czynności. Czytanie książki od razu łączy to z pożytecznością. Spacer. No pytanie, kiedy ostatnio wyszedłeś na spacer, żeby się przejść. Rzeczywiście, żeby nie słuchać niczego na słuchawkach, nie rozmawiać ze znajomym, albo nie iść w jakimś celu, tylko po prostu się przejść dla kurażu robienia tego. Odpowiedzenie nie na zaproszenie, na przykład na jakieś urodziny czy inne spotkanie. Wiesz, że może ci coś tam ominąć, ale i tak mówisz nie. Dlaczego? Ponieważ masz inne ważniejsze rzeczy do zrobienia. To jest właśnie trening dyscypliny. No i przy okazji asertywności. Kończenie każdego zadania, czyli masz jakieś zadanie i robisz je od początku do końca. Nie przerywasz w trakcie na pójście do toalety, po wodę, tylko robisz je od początku do końca. Ostatecznie możesz, jeśli zadanie trwa na przykład 5-6 godzin, robić sobie bloki godzinne. Godzina blok 1, potem blok drugi, blok trzeci i tak dalej. Punktualne chodzenie spać. Dla naszych ciał jest naturalnym, że one wolałyby wręcz chodzić o jednej godzinie spać i wstawać, ale mimo wszystko jesteśmy dosyć rozregulowani, tak już W takim świecie żyjemy. Dlatego jeśli chcesz potrenować dyscyplinę przy chodzeniu spać, no to chodź o danej jednej godzinie, na przykład 22 czy 23. Sprzątanie. No, to mówi samo za siebie. Nikt nie chce wziąć zmiotki i sobie zacząć sprzątać taką, a przynajmniej mało kto. Zaplanowanie dnia o poranku. Zazwyczaj budzimy się, mamy jakieś tam małe poranne rytuały i idziemy do działania. Tylko że to działanie nie do końca jest wyselekcjonowane i uszczegółowione. Co będziesz dzisiaj robić? Dlatego możesz trenować dyscyplinę poprzez to, że zawsze rano, zanim pójdziesz do pracy, szkoły, na studia czy gdziekolwiek, zaplanujesz sobie swój cały dzień. Mierzenie progresu, tylko nie takie, że o, tego dnia coś zrobiłem, tylko rzeczywiście mierzenie konsekwentne, ile czasu poświęciłeś na daną czynność. Jeśli chcesz na przykład trenować, no to jak często trenujesz, jak dbasz o swoją dietę i wszystkie te inne czynniki, które się na to składają. Działanie pomimo strachu. To podkreśliłem nie bez przyczyny, bo sądzę, że to jest najważniejsze z tych wszystkich punktów, w tym sensie, że ono oddziałuje na każdy z nich właściwie. Ono objawia się na przykład wtedy, gdy zadasz jakieś pytanie, którego na początku się stresowałeś, albo podejść do osoby, do której zazwyczaj nie zagadywałeś, ale było w niej coś ciekawego i w końcu podjąłeś się tej dyscypliny i rozpocząłeś tę konwersację z nią. Zdrowe odżywianie. Właściwie trud tu jest taki, żeby unikać tego, co jest niezdrowe. Jedzenie po wykonaniu zadania. To jest jeden z tych nawyków, który może Ci podnieść od razu produktywność. Chodzi w nim o to, że każdego dnia, zanim byś mógł coś zjeść, musisz wykonać najważniejsze zadanie danego dnia. Czasami skończy się po godzinie od wstania, a czasami skończy się po 3 godzinach od wstania albo i po całym dniu. Ale to jest prawdziwa dyscyplina połączona z pracą nad produktywnością. Mycie naczyń od razu. Może to przejść nawet do takiego aspektu, że smażysz coś na patelni, nakładasz sobie na talerz, myjesz patelnię i dopiero zaczynasz jeść. A jak już zjesz, to dopiero wtedy, gdy umyjesz naczynia, możesz pójść do innych czynności w ciągu dnia. Bycie punktualnym w zadaniach. Tutaj chodzi o to, że jak masz kalendarz w ciągu dnia, masz na przykład bloki 15-30 minutowe, to każdy blok zaczynasz i kończysz o tej godzinie, o której ustaliłeś. Bez żadnego przedłużania o minutkę albo spóźnienia się o 2 minutki, tylko wtedy, kiedy miał się zacząć, wtedy miał się kończyć, właśnie to robisz. Zapisz swoje myśli na kartce. Najczęściej piszemy na telefonie, laptopie, czy no, w każdym razie nie na kartce, albo nie w zeszycie, więc możesz wziąć swoją dyscyplinę w taki sposób, że będziesz od teraz zapisywać na przykład swoje cele codziennie rano właśnie na kartce. To jest swoją drogą fajny trening tego, że po jakimś czasie możesz zobaczyć, jak te cele zmieniają się w czasie, a także które osiągasz w trakcie swojego życia. Trzymanie prostej postawy. Nawet jak teraz siedzę, trochę się kręcę lewo, prawo, ale trzymanie prostej postawy samo w sobie buduje dyscyplinę. Czy to przy chodzeniu, przy siedzeniu, czy przy leżeniu, a także w każdym innym aspekcie. Jak coś podnosisz, jak coś zmywasz. I ostatni X-dniowy challenge. Sam możesz sobie ustalić, co cię kręci, do czego chcesz teraz dążyć i żeby ten challenge wymagał od ciebie wyjścia z tej strefy komfortu, żeby wymagał od ciebie dyscypliny. Może to być na przykład challenge, w którym robisz 10 000 kroków dziennie na dworze i tylko tam się liczy. Albo może być to challenge, w którym chodzisz spać dopiero wtedy, jak umyjesz wszystkie naczynia i posprzątasz całe mieszkanie. Tak rzucam. W każdym razie ten challenge musi być dla ciebie ciekawy i dla ciebie warty uwagi. Podsumowując, pamiętaj, żeby trenować dyscyplinę, robiąc rzeczy, które są dla ciebie ciężkie, ale też wartościowe. Żebyś nie robił trudnych, trudnych rzeczy tak po prostu dla sportu, tylko żeby one dawały ci efekty, które chcesz osiągnąć.